Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Dzisiaj testuję nagrania z GoPro, więc zobaczymy. Nie GoPro, Osmo Action, <laughs> przepraszam. Ale też dzisiaj chciałem Ci zaproponować pewną zmianę we vlogu i poznać Twoją opinię na temat tej zmiany we vlogu. Ale to za chwilę. Na początku trochę ciężarów.
Podnosisz ręce. Rozluźnij się, rozluźnij się. No.
Lekcja, której się nauczyłem, jest taka, że Osmo Action o wiele lepiej działa na zewnątrz i w ruchu, a ta kamera lepiej działa wewnątrz, więc będziemy to miksować, ale mamy też inną sprawę do załatwienia. Otóż obserwuję Cię, mój widzu, tak samo jak Ty obserwujesz mnie, ja obserwuję Ciebie. I patrzę, co lubisz, oglądać. I teraz to, co zauważyłem przez ostatni czas, wideo, gdzie robię lekcje, są najlepiej odbierane. Gdy stoję przy tablicy albo w innym formie i pokazuję pewien aspekt biznesu, mojego życia, to jest najlepiej odbierane. Ale też bardzo lubię ten format vloga, przemieszczania się w różne miejsca, brania kamery ze sobą, pokazywania swojego życia, jak to działa. Nie tylko dla ciebie, też dla siebie, bo sam często wracam albo rodzinnie, albo sam, gdy siedzę i rozkminiam jakiś temat. Jak to było tam u Mireczka parę miesięcy temu albo parę lat temu. Wymyśliłem, jak to połączyć. Przedstawiam Ci to właśnie teraz. Robimy więc eksperyment. Najbliższe 2 tygodnie będą wyglądały mniej więcej w ten sposób, że od poniedziałku do soboty będzie wideo, ale wideo, które będzie przygotowane wcześniej. Przy tej tablicy tutaj, przy pięknym świetle, przy pięknych innych rzeczach i będziemy poruszać różne tematy, więc na ten tydzień przygotowałem cashflow w firmie, cashflow w rodzinie, startup versus biznes, budowanie marki online, pytania i odpowiedzi w piątki, czyli będę brał pytania moich widzów i za każde pytanie, które przeczytam na kanale, to wysyłamy książkę tej osobie. Biohacking Protocol, czyli co zbudowałem u siebie, pokazując, bo co jest ważne, będę pokazywał to, jak to jest u mnie, ale też będę dawał jakieś lekcje. I siódmego dnia w niedzielę będzie powstawał vlog z całego tygodnia, czyli materiały, które będę sobie nagrywał albo GoPro, albo tą kamerą i będą szły dalej i tak samo kolejny tydzień. Zrobimy taki eksperyment, zobaczymy, z tego wyjdzie. Moim zdaniem musimy robić więcej eksperymentów w naszym życiu, w naszym biznesie, żeby zobaczyć, czy po prostu nic się złego nie dzieje, a może okaże się, że te rzeczy pomogą nam w naszym biznesie, w naszym rozwoju, w naszym kanale, you name it.
I z racji tego, że bardzo, ale to bardzo ostatnio polubiłem Instagrama, cały czas robię stories na Instagramie, MiroBurn, więc osoby, które chcą podpatrzeć, co się tam u mnie dzieje, zapraszam na Instagrama. To, w czym Instagram jest dobry, to to, że po prostu wyjmuję kamerę, robię ujęcia i też te ujęcia za chwilę znikają, co dla mnie jest bardzo przyjemne, bo nawet jak się wygłupię, zrobię coś powiem za dużo czasami, bo mi się zdarza na Instagramie, to się tym nie przejmuję, bo wiem, że za 24 godziny to zniknie, gdzie we vlogu to zostaje na wieki. <laughs> Tak więc zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę. I teraz mam do Ciebie olbrzymią prośbę. Po pierwsze, jeżeli masz pomysł, co chciałbyś, chciałabyś zobaczyć w tych tygodniach. I teraz ważna jest rzecz, jeżeli ktoś mi poleci jakiś ciekawy temat, to wspomnę tą osobę w odcinku, więc jeżeli masz pomysł, to dawaj. A jeżeli będą jakieś inne pytania, które będą krótsze, te pytania będę wrzucał w piątek za książkę. Czyli osoba, która będzie miała swój pomysł, który podrzuci mi, którego użyję w danym tygodniu, dostaje książkę. I osoba, której pytanie się pojawi w piątkowym odcinku, dostaje książkę. Książkę oczywiście z OSM Power, bo u Marcina mi się łatwo kupuje, gdyż wysyłam jedno zlecenie i on wszystko wysyła, nie muszę się przejmować szczegółami. Daj znać, co o tym myślisz, daj znać, jakie masz pytania na odcinek, daj znać, czy nie możesz się doczekać. Lecimy z dniem, bo zaraz pojawiają się pierwsi goście. Dzisiaj mam dużo gości, ale wszystkich poznasz za chwileczkę. I mamy pierwszego gościa dzisiejszego dnia, Damian Mazurek. Damian, jak to cię przedstawić? Wszyscy cię znają, ale przedstawmy jeszcze Damiana. Ile ty masz tych firm już? Potrafisz to policzyć? Nie potrafisz. Pokaż lepiej, dobra, olać filmy, pokaż, co masz na ręku. Uwaga.
Oura Ring.
Oura Ring, panie i panowie, proszę bardzo, teraz wszyscy noszą Oura Ringi, bo to jest modne, zdrowe i jeszcze jakie?
Fajne.
Fajne.
Tak jak się mówi, klub biznes Oura Ringów. Musisz mieć przynajmniej 3 firmy i Oura Ringa.
Dobre, dobre. Więc siadamy właśnie z Damianem do kwestii biznesowych, planowania troszeczkę przyszłości i tego typu rzeczy, bo planujemy bardzo dużo ciekawych projektów biznesowych, tak mam nadzieję przynajmniej. I za chwileczkę się widzimy w naszym programie. Już po spotkaniu. Damian, jak spotkanie z Mireczkiem?
Bardzo dobrze. Jak zwykle bardzo dużo ciekawych planów, możliwości i zabawy.
Tak, czyli zrobiliśmy plan przejęcia świata na najbliższe parę lat i wygląda, że jest bardzo realizowalny.
Tak jest.
Tak, czyli żeby była jasność, nie wchodzimy jeszcze w biznes energetyczny, ale może kiedyś.
Tak.
Może kiedyś.
Może kiedyś.
Dzień mija w najlepsze, odwiedził mnie Jay, niesamowity Jay. Dlaczego niesamowity Jay? Pokazuję Jay. Twoja firma się nazywa esumo, żebym nie pomylił. I zobaczcie, co esumo od tej pory zrobiło tutaj dla Mireczka. Zobaczcie. Po pierwsze, strona 3 poziomy, zrobiona przez Jaya. Co tu jeszcze mamy? Mamy na przykład piękną listę z książkami. Też robiłeś listę z książkami? Znaczy twój zespół, przepraszam. Lista z książkami, lista z zadaniami. Wszystko by Jay.
Strona Akademii by Jay. Plus teraz robimy troszeczkę mały update, który też Jay nam pomaga. Właśnie takie różne quizy będą. Strona Chmurowisko by Jay. I jeszcze strona Eduzo też by Jay. Dużo roboty. Więc dzisiaj będziemy pracowali nad nowymi projektami. Mam nadzieję, że Jay znajdzie dla mnie czas, żeby pomóc w tych projektach, czyli nad stroną Long Life Project i stroną Miromax Media.
Zgadza się.
I już jesteśmy w biurze po pracy, po nagraniach i innych rzeczach. Natomiast dzisiaj mamy Piotra ze mną.
Cześć.
Piotr, który tworzy tu content, czyli już przygotowujemy jedną kamerę, drugą kamerę, jest Larry Ellison i jeszcze mamy tutaj przedsiębiorcę w podróży. Więc za chwileczkę robimy wywiad, który będzie niedługo i na vlogu, i na podcaście. Będzie można posłuchać. Z kim? Zaraz się okaże. I jesteśmy już w naszym biurze. Mamy oczywiście Dominikę. Cześć Dominiko, to nas przyjechała. I jeszcze kogo my tu mamy? Jak Dominika, to <laughs> jedyny niepowtarzalny Marcin Osman.
Piotrek!
Cześć Marcin. Marcin, właśnie przed chwilą Damian powiedział coś bardzo ciekawego. Damian, czy to powtórzysz na wizji?
Spontanicznie to powtórz.
Spontanicznie to powtórzę, a mianowicie jestem członkiem szkoły sprzedaży, właśnie pan Marcin Osman
By Marcin Osman.
And Miro Burn.
i Miro Burn, tamten pan za aparatem. I ostatnio na live'ie miałem pewien problem z skalowaniem sprzedaży. Tutaj dostałem właśnie pewną radę od Marcina, którą zastosowałem i rzeczywiście efekty już widać.
A to z webinarem?
Proszę?
Z relacjami chyba, nie?
Z relacjami, tak.
Z relacjami.
To byś tylko webinary robił, relacje trzeba robić, nie webinary.
Tak. Także troszkę zmieniliśmy sposób sprzedaży i dwa duże deale praktycznie się już domykają.
<laughs>
Skończyliśmy właśnie nagranie, więc
Tak jest.
nasza rozmowa nie w najbliższy wtorek, ale we wtorek za tydzień.
Więc jak już wasze Instagramy będą wyczyszczone z tych udostępnień, że podcast Rafała Mazura, to na to miejsce skoczy inny podcast.
Tak stanąć pod światło. Tak.
O, jak pięknie, o, jak pięknie.
Marcin Osman.
Mirek Burn, mój wuj Ejko.
Marcin właśnie wyszedł. Mamy Dominikę. Dominiko, mam ciebie jedno bardzo ważne pytanie.
Mhm.
Powiedz mi, Dominiko, gdzie kupiłeś takie fajne spodnie? Bo to jest... Próbuję znaleźć takie spodnie.
Te spodnie dziurawe oraz z farbą kupiłam w sklepie, który się nazywa Bershka 3 lata temu.
Ale czy w Bershka też są rzeczy dla mężczyzn?
Tak. A de facto te spodnie są unisex.
To jest wszystko.
Ale myślę, że to, co masz w tej chwili, raczej by nie wlazło na mnie.
Znaczy rozmiarowo, ale generalnie by spokojnie weszło. Twój rozmiar i by było.
Dominiko,
Polecam.
bardzo Ci dziękuję. I jeszcze korzystając z tego, że jest Marcin, to tańczyliśmy.
Tańczyliśmy. Jak nie puścisz tego, to jesteś tchórzem.
To będzie w internecie, Marcin, na pewno. I nagrywam jeszcze jedno wideo, które będzie dostępne niedługo dla widzów kanału MiroBurn, zwanego również MiroBurn, o budowaniu marki osobistej online.
A ja co w tym będę robił?
No to ty wiesz.
A ja mam poprowadzić to wideo, rozumiem.
Tak, Marcin.
Cześć, witajcie w słonecznej Kalifornii w zastępstwie wujka Mirka, wujek Marcinek. Będzie o budowaniu brandu.
Dokładnie. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy już w domu. Co nie, Ula, będziemy się zaraz chwileczkę żegnać, tylko jeszcze chwilę, jedną rzecz powiem, ok?
Dobra.
Dobrze? Było się na basenie, co? Fajnie było?
Tak. Dzisiaj ja chcę pożegnać.
Ale to poczekaj chwileczkę, jeszcze jedną rzecz. Więc
Nie, też dzisiaj jest ta pożegnać.
A ja nigdy nie żegnałem.
i jak rozwiążemy ten problem? Zaraz znajdziemy rozwiązanie. Słuchajcie, więc jeżeli masz jakiś pomysł na odcinek albo na pytanie, napisz pod tym wideo za pytania i pomysły, które pojawią się w vlogu w następnym tygodniu albo w następnym tygodniu. Rozdajemy książki, ok? Będzie do wyboru, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, więc wiecie, co zrobimy?
No.
Weźcie, złóżcie ręce i zrobimy podwójne zamknięcie odcinka, ok?
No.
Nie, tak o, Ula jedną rękę i Piotruś, połóżcie razem.
Dobra.
Uwaga, do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.